Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Powiedział do nich. Namacalność osoby Jezusa doświadczana w Jego słowach. Uczniowie nie poszli jednak za słowem, ale za Jezusem. Musiało być coś tak mocnego w tym spotkaniu interpersonalnym i coś tak pociągającego, tak zarazem osobistego, że ewangeliści przekazują nam tę sytuację w krańcowo lapidarny sposób. Jakby nie potrafili więcej ująć w słowa. Spotkanie z osobą jest wyjątkowe za każdym razem, ze względu na fakt zetknięcia dwóch oryginalnych tożsamości Boga i każdego z nas. Umożliwia komunikację na wielu płaszczyznach, a słowo ją tworzące staje się oczywiste tylko w spotkaniu z osobą. Dlatego Bóg tak często mówi w Biblii: słuchajcie mojego głosu, uchwyćcie moją atencję, moje nastawienie do was, abyście zrozumieli, o co mi chodzi.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.